Robią to i jesteśmy tutaj dlatego, że chcielibyśmy bardzo serdecznie nakłonić samorząd Warszawy do tego, żeby zaczął stosować prawo. Wiemy, co tu się dzieje. Płodziarze, różni katolicy, faszyści gromadzą się tu praktycznie codziennie. Hałasują, napadają na osoby, popychają, próbują się wedrzeć do środka, niszczą. Czyli popełniane tu są różnego rodzaju wykroczenia, przestępstwa
A przede wszystkim zakłócają domowy mir ludziom, wszystkim tutaj dookoła.
i zakłócają mir ludziom. Więc jest takie przekonanie, że to policja powinna. Owszem, policja powinna, ale policja tak naprawdę w tym przypadku ma bardzo małe uprawnienia w stosunku do tego, co może zrobić samorząd, bo to jest podstawowym obowiązkiem samorządu. I teraz zobaczmy dlaczego. Dlatego, że ustawa Prawo o zgromadzeniach mówi, że to samorząd rozwiązuje zgromadzenia, na które łamane jest prawo. Czyli musi to być przedstawiciel Urzędu Miasta, który jest, jak widzimy, pierwszy raz, odkąd się te zgromadzenia zaczęły odbywać, bo wcześniej miasto nie wysyłało nikogo na zgromadzenia tutaj na tych płodziarzy. Artykuł 25 ustęp 1 mówi, że rozwiązuje nie policja, tylko przedstawiciel organu gminy, a ustęp 3 mówi, że to rozwiązanie jest w drodze ustnej po dwukrotnym ostrzeżeniu uczestników. Czyli jeżeli jakiś samorząd mówi, że oni to mailem i oni mogą zdalnie, oni są w kontakcie z policją, to kłamie. Dlatego, że na każdym takim zgromadzeniu, gdzie wiadomo, że być może będzie konieczność rozwiązania, przedstawiciel musi być osobiście, bo ma rozwiązać w drodze ustnej i ma jeszcze dwa razy ostrzec uczestników. Więc ustawa Prawo o zgromadzeniach, proszę bardzo, jakby się ktoś chciał poduczyć w ratuszu, na jakiej podstawie jesteście zobowiązani rozwiązywać zgromadzenia, na których łamane jest prawo. Tutaj proszę bardzo, jest odpowiedni przepis. Nie wierzymy, że to ja muszę robić, ale skoro macie takie słabe służby prawne, to ja nic nie poradzę. I jakie są przepisy łamane? 51 Kodeksu Wykroczeń, zakłócanie spokoju krzykiem, hałasem. To, że to się dzieje na zgromadzeniu, to nie znaczy, że można wszystko. Zgromadzenie zgłoszone to nie jest eksterytorialny kawałek ziemi, chodnika w Warszawie, na którym można robić wszystko. Czyli właśnie nie można włączać takich urządzeń, które szkodzą ludziom, które uszkadzają im słuch. Nie można tak napadać z takimi dźwiękami, które są zagrożeniem dla ludzi. Następne, przepraszam, bo mi to wieje. Artykuł 90 Kodeksu Wykroczeń, proszę bardzo, torowanie ruchu w strefie zamieszkania. Zgromadzenie zgromadzeniem, przejście musi być. To, że płodziarze się ustawiają w taki sposób, że nie ma przejścia tutaj i nie ma dojścia i nie ma możliwości swobodnego wejścia do przychodni aborcyjnej, to jest właśnie to. To jest Kodeks Wykroczeń, artykuł 19 Kodeksu Wykroczeń. Czyli już pan przedstawiciel Urzędu Miasta ma dwa powody, no ale to jest zaledwie Kodeks Wykroczeń, więc może zrozumiemy, no może jest mniej odważny niż my, chociaż no raczej powinien być albo zmienić pracę, no ale dobra. No to kodeks karny, proszę bardzo, no skoro już chcemy na grubo, to proszę bardzo, kodeks karny. 217, naruszenie nietykalności osobistej. To jest popychanie ludzi, przepychanie się, zastraszanie ich, ale także takie tutaj rozpychanie się, żeby osoby się bały przejść.
Czyli każdy niechciany tak naprawdę kontakt fizyczny dla osób, które tutaj próbują się znaleźć, odnaleźć, wejść i wyjść. Naruszenie tykalności. 193 zakłócenie miru domowego, próba wdarcia się do lokalu, czyli nawet opieranie się o te drzwi, te próby tutaj właśnie wejścia, albo takiego zablokowania wejścia, żeby tam nikt nie mógł wejść i samemu próbować się wstać do środka, to jest zakłócanie miru i to jest tak, to jest kodeks karny. Więc proszę bardzo, ale no rozumiem, że jeszcze mało, na razie mamy 4, no to jeszcze na koniec 190, a to jest nękanie. No to chyba nie muszę wyjaśniać, że to się dzieje. Te wyzwiska, to popychanie, to zastraszanie, to nieliczenie się kompletnie z nikim, bo to jest nieliczenie się przede wszystkim z mieszkankami i mieszkańcami tutaj. To jest nękanie. I teraz oczywiście możemy usłyszeć różne kłamstwa, że to, no ale to są, niektóre to są przestępstwa ścigane na wniosek. Ja mam dobry wzrok, mam świetne okulary i ja nie widzę w ustawie Prawo zgromadzeń napisane, że jeżeli łamane są przepisy karne, chyba że są to przestępstwa ścigane na wniosek. Nie, tego tam nie ma. Przestępstwa ścigane na wniosek również są podstawą rozwiązania zgromadzenia, którym łamane jest prawo. No więc mamy 5 podstaw i teraz jest jeszcze takie, mamy tu wielkie odkrycie, teraz zrobimy. Co się może wydarzyć, jeżeli samorząd będzie dalej kłamał, że nic nie może, jeżeli przedstawiciel miasta nie będzie się zjawiał na tych zgromadzeniach, jeżeli te zgromadzenia, na których łamane jest prawo, nie będą rozwiązane, no to znowu kodeks karny nam przychodzi. Teraz mamy 231 niedopełnienie obowiązku przez funkcjonariusza publicznego. Znaczy, zgadnijcie kogo.
Trzaskowskiego.
To nie jest ten pan tutaj jeden, który przyjechał, bo go wysłali, to jest organ gminy, czyli prezydent miasta. Czy to będzie ten prezydent, czy to będzie następny. Uwierzcie, że nakłanianie władzy do stosowania prawa w sytuacji, kiedy ta władza tchórzy, kłamie, kręci, sobie interpretuje prawo tak, żeby im było wygodnie, to jest jedna z rzeczy, którą ja na przykład osobiście bardzo lubię. I nie odpuścimy na pewno, bo ludzie tutaj mają prawo żyć, a abotak ma prawo funkcjonować. Więc jeszcze raz, jeżeli możecie, piszcie też do samorządu warszawskiego, do Biura Bezpieczeństwa, że na zgromadzeniach na Wiejskiej 9 łamane jest prawo, a nie są one rozwiązywane i że żądacie, żeby to się zmieniło. Bardzo dziękuję. Dobra, teraz